Tu natomiast sadzonka krymski arbuzik. Taki jest już owoc. Taka wielkość. A obok drugi. Dobra. No i to dwie, tak, dwa dołki, że tak powiem, z arbuzami. A obok, a obok coś tu widzę dyniowatego. Coś się zawiązuje. O, o, czyżby to? Proszę bardzo. Czy to? No i tu dynia figolistna, nasiona niezaprawiane, powsin. Tylko czy jest kwiat męski? Bo tu mamy dwa żeńskie. Dobra, cośkolwiek podłożone. Kiciuś. A tu proszę bardzo. Taki okaz przez tydzień jak urósł. Czy to cukinia, czy to kabaczek. Krzak nie płoży się. A tu jak podrosła ta, to jest powsin, ale nie wiem jaka. Może melonowa żółta. Może, może. To jak podrosły przez tydzień, nie wiem, jakie ma piękne cukinie, czyżby, czy dynie ozdobne. To nie są brodawki, to lekko tu i ówdzie wypukłe punkciki.
I taka faza rozwoju. Krzaczek tworzy się. No strasznie fajnie jest obserwować u roślin dyniowatych ich przemianę. To jest piękne. Kurde, piękne. Jak ta podrosła ozdobna. Jezu. No rewelka. Ale piękna. Piękna. Tu kolejna taka. A tu jak podrosła taka. Czy to cukinia? I to z tego samego krzaka. A obok tej żółtej dyni jest to przepiękne cudo. Tykwa, tykwa butelkowa. Hurra! Jest. Jak pięknie wygląda, co? Pięknie. No jaka. I listki. Ale, ale było więcej kwiatków, tylko chyba no nie ma owoców jeszcze. Zaraz zobaczę. Piękna sztuka. A tu jest, jest, jest coś. Jest podpis. Shintoza, hura, panie Andrzeju. Z tych od pana. Kurde. Udało się mieć owoc. Udało się. Shintoza. Kwiat tykwy.
Cześć Mariola.
Hej, hej. Ten kwiatuś już mniejszy.
Wszystko to jest git.
Oj, nie ma, tylko jedna. A te ozdobne tak podrosły.
Tam na łąkach nie ma śladu wody, stara rzeka, wyschła całkowicie.
I jeszcze. Piękna, piękna. Teraz tu coś jest.
Dziwne barwy. Płoży się. Dobra, szukamy dalej. A, to jest z tego samego. O proszę, taka i taka. A tu kolejny owoc. A, bo tu są dwie sadzonki. Tak. Mhm, piękne. Cześć, Niuniuś. Cześć, Niuniuś. Cześć, Niuniuś. Tutaj to zostało. Tu jeszcze zawędrowała ta, ta sztuka jedna. O, a to jest to. Tak, czyli to większe nie urośnie. Rewelka. Tu jeszcze inne ubarwienie. W owsie kocurek. Ale tu jest jeszcze jedno. Takie coś. O, i tu jest właśnie drugie, widzę. Zaraz zobaczymy, czy tamto podrosło. Co to jest?
O, jak to wygląda. Co to jest? Hm. Tu już w ogóle miesza się wszystko. No i jakieś pewnie krzyżówki fajne powstaną w przyszłym roku. Tu mamy też ten dziwny, dziwny owoc. Płożący się pęd. A te już zerwałam kilka. O takim kształcie dziwnym. Też nie wiem, co to jest. Tytan. To była dynia tytan. To jest jakaś podkładka. Kiciuś, idziemy. Chodź, kotku. Już zobaczyłam. Idziemy, Kiciu.
Chodź. Chodź, kawalerze. Oho. Kiciuś, uciekaj, bo będzie bitwa. Kiciuniu, uciekaj, bo tu kitek jest. Jurek, to jest kotka wasza? To jest kotka ta wasza?